Dzień dobry, serdecznie witam na moim kanale Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Dzisiaj mamy <clears throat> dziesiątego kwietnia. Jak widać za mną oczywiście jest śnieżek. To nie jest prima aprilis, jest to fakt autentyczny. No ale dzisiaj będą dwie takie bardzo ważne rzeczy. No, pierwsza rzecz to jest taka, że niedługo zbliżam się do takiej magicznej cyfry, czyli czterysta. Wiadomo co. No i tak sobie postanowiłem, że jak będzie te czterysta subskrypcji, no to wtedy zaśpiewam bez muzyki. Założę sobie jakieś tam słuchawki, zrobię sobie podkład muzyczny, no i zaśpiewam pioseneczkę jakąś, zobaczymy, jak to wyjdzie i czy Wam się to spodoba. Także to będzie pierwsza moja taka piosenka na tym kanale. No ale również chciałem powiedzieć, że dzisiaj, dziesiątego kwietnia, kończymy akcję Broda. Czyli do tej akcji przystąpiło, ja sobie tutaj już to odsłonię, przystąpiło pięciu gości. No, walczyliśmy jak lwy, zapuszczaliśmy te brody, jednego swędziało, drugiego drapało, innemu żona kazała zgolić, tamten nie lubi, tamten nie chce. No i tak powoli się wykruszali panowie w tej dyscyplinie takiej brodowej. No, zostało nas na końcu dwóch. No, dzisiaj ja pokażę teraz swoją brodę. O, ona wygląda w ten sposób. Tak się tutaj elegancko zapuściła. Oczywiście, tak jak zawsze Wam mówiłem, no niektórzy lubią taką brodę, inni znowu nie lubią. No, moja małżonka lubi mnie bez brody. No chyba że sobie zapuszczę taką brodę trzydniową, no to wtedy jeszcze ewentualnie to toleruję. Ale również przygody miałem z tą brodą takie, że czasami patrzono na mnie, jakbym coś chciał od kogoś, coś dostać, ewentualnie jakbym gdzieś o coś prosił. Także ta taka broda również w tym wieku mnie postarzała. No i zostało, tak jak Wam powiedziałem, nas dwóch. I no to tutaj na polu bitwy został Krystian. Krystian, czyli chłop, który podjął się zawzięcie, tak jak ja, do zapuszczenia brody. Prowadzi kanał Krystian Detektoturysta.
No i również przysłał mi swój filmik, jak wygląda on z tą swoją brodą. Więc postaram się te dwa filmiki nasze złączyć do kupy i wtedy porównacie, jak my wyglądamy z tymi brodami. Ja specjalnie wyszedłem na dwór, bo chciałem się oczywiście pochwalić, że u mnie jest ciepło jak w Katarze, bo oczywiście u mnie jest zawsze ciepło. No to przystąpmy teraz do prezentacji drugiego filmiku i zobaczcie, jak wygląda u Krystiana ta broda.
Siemanko, Dareczku. Oto efekt twojego challenge'u, do którego przystąpiłem. Ścigamy się, ścigamy. Co prawda siwe i prawie nic nie widać, ale... A tak w ogóle chciałem się przedstawić. Krystian... Ee... Mam na imię. <laughs> Kurwa. Co ja pieprzę. Yy, witam widzów rocznika tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. <laughs> Słońce, słońce dzisiaj mi po prostu nie ten. No i korki. Mm, co miałem powiedzieć? Darek, wszyscy wiemy, że z brodą jak z kobietą, o nią trzeba dbać. No dobra, moja jest siwa jest, no nie da się tego ukryć. Włosy grube, kujące, spoko. Także co, Darkowi chciałem podziękować za ten challenge. Bo najle-, fajnie mieć, wiesz, dystans do siebie i się móc z tego jeszcze pośmiać, tak? Szkoda, że pozostali panowie wymiękli, no ale trudno, no co. Nie każdemu yy, po prostu się podoba coś takiego. Po drugie, yy, po drugie moja żona też była niezadowolona, zwłaszcza na początku. No a teraz co? No zobaczymy, co z tego wyjdzie. W sobotę idziemy do, lek- do lekarza. Do <laughs> kurde tego. Do fryzjera zrobić z tym porządek, także yy, co, no to, to tyle, nie? Rośnie, rośnie. Dzięki Darkowi. Także Darek, fajny challenge'ik. Mówię, najlepiej, fajnie jest mieć dystans do siebie, móc się śmiać z tego wszystkiego i tak dalej. Yy, pozdrawiam wszystkich twoich widzów. I co? Myślę, że akurat w sobotę będzie update'ik, bo idę do fryzjera, zrobię z tym porządek. Do profesjonalisty idę, bo nie chciałbym tego zepsuć. No on mi to podgoli, podetnie, żeby to wyglądało, nie? Bo to takie pukle wiszą jak, są, znaczy sterczą jak u tego, jak u pudla, nie? Także co? Do następnego update'u, tak? Pozdrowionka dla ciebie, twoich widzów i wszystkich, co przystąpili do challenge'u i go nie dokończyli. Na razie.
Tak jak widzieliście, Krystian również zapuścił elegancką brodę. Krystian, dziękuję Ci za tą potężną naszą rywalizację. Widzowie ocenią, jak te nasze brody wyglądają. No i również chciałem podziękować Twoim widzom, że oglądają nas, czyli tradycyjnie dziękujemy, że oni nam dziękują, a tamci nam dziękują, że my im dziękujemy. No i oczywiście również Krysiaczku, dziękuję Ci bardzo, że pozwoliłaś Krystianowi, żeby przystąpił do tej rywalizacji. No i serdecznie również dziękuję wszystkim tym osobom, które przystąpiły do tej rywalizacji. No nie będę wymieniał, kto odpadł. Zostało dwóch brodaczy. Oczywiście zaraz udaje się tą brodę ogolić, a może jeszcze ją zafarbuję przed zgoleniem i zobaczę, jak ja wyglądam. Także Krystian, dziękuję Ci serdecznie. Oczywiście jeszcze raz powtarzam, bo troszeczkę tam była mała pomyłka. Krystian prowadzi kanał Chris Detekto Turysta. Chris Detekto Turysta. Polecam jego kanał. Jest to bardzo fajny facet, no sympatyczny gościu. No także zresztą wszyscy brodacze i niebrodacze to są wszyscy fajni, sympatyczni. Dziękuję bardzo i do następnego razu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć, dziękuję.